Mam jakiś nowy blok. Ała.
Cracks begin to show.
Siemanko ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecrafta na modach. Tak. Bardzo mnie tutaj ludzie hejcili, że to jest Minecraft na modach. Ale wiecie co? Wiecie co? Wiecie co, kurde? Mam to gdzieś. Każdy może nagrywać tak naprawdę co chce, kiedy chce, jak chce i nikogo to innego nie powinno obchodzić. Ja sobie będę nagrywał Minecrafta na modach, bo ja nie chcę nagrywać, nie wiem, Minecraft z modami, albo mody w Minecraft, albo jakieś inne, więc to będzie Minecraft na modach. Tak, ale zaraz, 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 ale zaraz, zaraz. Gdzie ty, kurde, jesteś? Co to ma być? Co to za ściany w ogóle? Tak, już wam tłumaczę, już wam tłumaczę w ogóle tam, co to piasek, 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 what the fuck w ogóle, dlaczego po cholerę ci tyle punkcików jest? Już wam wszystko tłumaczę. Pyk! Tak, to dobrze. What the fuck, ale stanąłem nieźle tutaj. Tak, jest szatański punkt 6, 66 metra, jestem tutaj od domu. Tutaj punkcik był postawiony, jak jeszcze tego czegoś nie było. I pomiędzy odcinkami dużo się zmieniło. Tak, poza tym w sumie, że nie dodałem żadnych modów na razie, spokojnie, planuję, zaraz wam wszystko powiem. To troszkę się tutaj zmieniło. Dobra, ubierzmy sobie moją zbrójkę, w ogóle patrzcie co mam. Speed Legends, patrzcie, teraz nie będę naciskał podwójnie W. Patrzcie jak mogę, kurde, mogę normalnie tak jakbym sprintował, a jak wezmę sprintu. Także super. Dobra, weźmy sobie tego trochę mięska, bo sobie tutaj przepalam. I zrobiłem sobie craft guide'a, czy recipe booka, jak tam kto woli. I dzisiaj chciałbym, nie wiem czy mi się uda, jeżeli spotkam jakieś creepery później, to chciałbym zrobić, czekajcie, niech ja to znajdę. Set item. <clears throat> Chciałbym dzisiaj zrobić jetpacka, właśnie, chciałbym zrobić jetpacka, potrzebuję rakiet dwóch i jetpack middle. To się robi tutaj jeden gunpowder, a tutaj też jeden, czyli ogólnie potrzebuję trzech gunpowderów, czyli zobaczymy, jak to się potoczy. Mam czterorysne koniczyny, dobra. Jakby to wam tu powiedzieć? Tak, to stworzyłem, zaraz wam pokażę w ogóle, czekajcie, wyjdziemy, tak, bo jest po prostu tyle zmian, że tak postaram się nie robić po prostu już tak dużo rzeczy pomiędzy odcinkami, bo potem nie można tego wszystkiego pokazać. Po prostu tak, tu mamy po prostu wyjście, tak, nic dziwnego, tutaj też. Tu jesteśmy po prostu odseparowani, że tak powiem, od świata, żeby mi żaden piździelec tutaj nie wleciał i nie rozpieprzył wszystkiego. Okej.
Tam zaraz wam pokażę, co to jest. Tam zrobiłem w ogóle sobie podróż, tak. Ponieważ mam plan w sumie odinstalować tą modyfikację LotSOMobs. Tak, z jednego czy może dwóch powodów. Pierwszy powód to jest taki, że nie działają niektóre rzeczy z tej modyfikacji. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Po prostu jest zbagowana troszkę ta modyfikacja. A po drugie, uniemożliwia mi po prostu ta modyfikacja dodawanie innych. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo jeżeli chciałem dodać bodajże Equivalent Exchange, jest to dosyć spora modyfikacja. Mówię tylko może, że dodałbym, żebyście zaraz nie pisali, weź to nie, nie, nie dodawaj, bo to nie ma sensu. Tak więc nie wiem, ale ogólnie chciałem dodać kilka modyfikacji takich, żeby jeszcze troszkę tam, wiecie, urozmaicić trochę grę. No i ta modyfikacja troszkę mi jakby przeszkadza, ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Najpierw tak, dobra, co to jest? Co to jest? To jest blok, który można zrobić przy pomocy skamielin. I jest to blok, który gdy wejdziemy w niego, teleportuje nas do świata dinozaurów. A tutaj, powiecie, dlaczego to jest tutaj wykopane? Ponieważ jeżeli się respimy tam, ja już tam byłem, musiałem wszystko sprawdzić, wiecie. Przeteleportowałem się do świata dinozaurów, oczywiście w ścianie, żeby nie było, mało nie zginąłem, ale to szczegół. I potem, gdy chciałem wrócić, oczywiście tam musiałem postawić drugi taki sam blok, to respię się dokładnie tutaj. Mogę wam to zaprezentować. Pyk. Proszę bardzo. Wow, spoko, spoko, spoko. Ok. Niech to się wszystko załaduje. O, jesteśmy tutaj. Ja kopałem z tej strony, z tej, po prostu <laughs> mieczem i kilofem, wszystkim, co miałem po prostu. I się po prostu pojawiamy tutaj. I teraz
Nie zwracajcie uwagi do tego dziwnego, wielkiego, kanciasto-dupego zwierza.
Mamy tutaj... Czekajcie, gdzie to było? Tutaj. Wow, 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 wow! Shit! Pół serduszka! Okej, gościu, spokojnie. Ja go przez przypadek uderzyłem. What the fuck? Tak, i znowu będzie tysiące cięć, będzie. Ale po cholerę ci te cięcia, po co ci to... Nie, ja nie chcę tego bydlaka, wy zabierzcie go ode mnie. W ogóle nie wiem dlaczego... Przecież... O, raptory, raptory, raptory. Może i nie jestem. W ogóle patrz, jakie fajne kwiatuszki. Ja chciałem zrobić tylko taką małą pokazówkę, pokazać wam, jak to fajnie w ogóle... What the fuck? Słuchajcie, ja jeszcze nic nie wiem o tym świecie, tak więc chciałem to dopiero na następny odcinek Ja pier... O, co my tu mamy?
Amber! Jaki zajebisty spawner 4 czy 5, kurde macia pierdziele! O! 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 Nie, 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 ty mnie nie widzisz, ty mnie nie widzisz. Jezus Mario. Du, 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 du. Nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie widzi. Jesteśmy bezpieczni, jesteśmy bezpieczni. Okej, <laughs> ja pierdzielę. Ej, to jest straszne. Ja tu nie wejdę przynajmniej z diamentową zbroją. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Mam jakiś nowy blok. Ała. <gasps> Caveman. O, w pizdu. Czy oni mnie zaatakują, czy nie? Please, proszę, nie.
It's a very scary world out there.
It's a very scary world out there.
Wiem, jest very scary. Jaskiniowiec!
It's a very scary world out there.
To było straszne. Hej, jaskiniowiec, cześć! Czemu jesteś?
It's a very scary world out there. It's a very scary world out there.
On jest większy ode mnie. Rąbany.
It's a very scary world out there.
Co ty żeś? Ciii. Co żeś koksów pierdzielał?
It's a very scary world out there.
Posłuchaj, bo tu jest bardzo dużo...
It's a very scary world out there.
Okej.
It's a very scary world out there.
Ow! That hurt. It's a very scary world out there.
That hurt.
It's a very scary world out there.
Nie uderzył mnie. Coś tu było. A nie, to on, dobra.
It's a very scary world out there.
Spotkaliśmy jaskiniowców. Okej. Może czekajcie, może sobie tutaj zaznaczę. Jaskiniowcy! Okej.
It's a very scary world.
Być może będą gdzieś mniej więcej w tym miejscu, bo może... Ju pierdziele! Spotkaliśmy jaskiniowców. Dobra, słuchajcie. To jest ten, to jest dobry, to on nam nic nie zrobi. To ja wiem, to ja wiem. Słuchajcie, bo miałem taki plan, żeby jakby wybrać się do tego miasta, do tego wymiaru, że tak powiem, na kilka odcinków, po prostu zbadać to wszystko, jak to tu wygląda, jakie właśnie są dinozaury i tak dalej, co one nam mogą zrobić i tym podobne rzeczy. Widzicie jakiś nowy przedmiot w ogóle. <laughs> I znaleźć właśnie jaskiniowca chciałem, jak widzicie, nie ma tego złego. Cicho. Pierdziele. Nie wiem, czy one mnie tak naprawdę będą atakować, czy nie, ale znam z Parku Jurajskiego, że to są bydlaki, więc
Wolę z nimi nie zadzierać.
okej, no i odcinek nam się troszkę przedłuży, gdyż, jak widzicie, Spotkaliśmy jaskiniowca. Ktoś tu, coś tu ginie. A, zbugował się w drzewie. Dobrze ci tak. Okej. Musicie się szybko dostać do portalu. Myk, myk. Dobra, tu jest to bydle, które mnie <laughs> zabiło. I jak ja mam, przepraszam, dostać... O, on mi w ogóle zadał obrażenie. Aha, o Jezu, good. Jezu, jak ja ciary mnie przeszły, ja pierdyle. Momentalnie takie... <gasps> Okej. Tu mamy moją czterolistną koniczynę, ja bym się to musiał jakoś dostać. Wiem, że nie można kopać pod sobą, ale muszę. Okej. Przejdziemy tędy. Please, ja nie chcę znowu ginąć. Okej. Wziąłem? Wziąłem, dobra. Zaraz, to nie moja cała... To nie jest moja cała zbroja. Fuck you! Fuck you! Nie!
Struck on the bitter flavor of pride as you try.
Ludzie, udało się w końcu dotrzeć. Kurna, jeszcze mnie zabił. Raz. No spoko. Nie udało mi się znaleźć tym razem tego spawnera, bo tam było chyba 4 czy 5 skrzynek, ale ja sobie na odcinku zobaczę, gdzie to było, spokojnie. Po drodze znalazłem kilka kości dinozaura, skórę dinozaura. Ale dobra, odzyskałem <laughs> wszystkie swoje rzeczy w końcu. O shit! Dobra. Przelecimy szybko po zmianach. W sumie <laughs> miałem wam to wszystko opisywać, ale nie, mniejsza. Dobra, więc tak, tutaj mamy magazyn, to już chyba widzieliście. Tu mamy tam dirt, kobel, jakieś drewno, tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tu mamy właśnie skamieliny i tego typu rzeczy. W plecach chyba nic nie ma. I mamy, zobaczcie, ile mamy tych. To nie są melony, to są... Fuck, teraz nie przypomnę, mniejsza. Tu mamy żelaza, patrzcie, 17 bloków żelaza. Tak, przerobiłem sobie na bloki, myślę, a co? Mamy 3 bloki złota i jedno diament. Wow. Tak więc, tak, o co tu będzie ogólnie chodziło? Portal wam pokazałem i w następnym gdzieś odcinku przeniesiemy się zapewne tam, do tamtego świata i będziemy zwiedzać go przynajmniej przez 2-3 odcinki. Albo takie jakieś dwa na przykład dłuższe.
I to wszystko, co macie, o, to jakiś enchanting, jakieś farmy, what the fuck? Teraz tak, tutaj porobiłem, ogólnie jest taka kopuła. Możecie tutaj zobaczyć, hehe, hehe. W ogóle porozsiewane pochodnie dookoła też widać, na przykład takie kropecki żółte. I teraz tak, tutaj kopałem, tu będą schody. Tu będzie wszędzie tunel w ogóle, te sprawy, tylko to dopiero potem, potem, potem. Mamy jedno rozwidlenie. Tu w ogóle jakaś jakby, nie wiem, jaskinka, coś w tym stylu. I tutaj znalazłem po prostu idealne miejsce na farmy. Spójrzcie. Tu będą farmy. Zombie. Zleciał mi tak z góry rąbany. Dobra. Nie mam miecza. Słuchajcie, tutaj po prostu będą dwa poziomy, jakby, że tak powiem, tych farm. No, gain, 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 gain. Fuck, podpalił mnie. Ech. Dobra. Będą dwa poziomy tych farm. Wypierdzielę, gadzino. No, dobra. Haha. Po raz enty mówię. <laughs> Będą dwa poziomy tych farm. Cześć, Kipu. Nie, on też tu idzie. Shit, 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 shit. Dwa poziomy farm, nieważne, nieważne, nieważne. Nic nie było, nie mówiłem. Co tam się dzieje? Tam coś jest, ja tam muszę to oświetlić. Dobra. Dwa poziomy farm po raz szósty, siódmy, nie wiem, nieważne. Ja to ładnie wszystko podzielę, mniejsza. Będzie dalej tunel. Tędy będzie sobie szedł, po prostej, po prostej, po prostej. I tu mamy kolejne dwa rozwidlenia. Tam. Tam. Na dwór już. I tam. Tam w ogóle jest creeper. Tak więc tutaj będzie enchanting. Tak, tutaj sobie wyznaczyłem, że będzie enchanting, bo nie musi być ani za daleko, ani za blisko. Znaczy nie może być ani za daleko, ani za blisko. Tutaj dalej będzie korytarzyk, korytarzyk, korytarzyk. Patrzcie, ile pochodni, ile pochodni LJayPL nastawiał. I tak, tutaj dalej, dalej będzie szło, tam będzie szło i gdzieś tam będzie skręcało do tej góry. Z tamtego korytarza też tam gdzieś będzie, tu wszystko po prostu będzie ładnie połączone, żebym ja nie musiał jakby wychodzić na dwór, a tutaj wszystko będzie ładnie oświetlone po prostu, żeby było. I tutaj będzie skręt i tutaj jest dosyć pokaźna góra, więc albo tam gdzieś dalej jeszcze jakieś rozwidlenia będą, albo jakieś większe pomieszczenie. Więc jakiekolwiek macie pomysły, możecie pisać teraz w komentarzach, gdyż nie mam pomysłu co do każdego pomieszczenia, co może być tam, nie wiem, na dworze, czy gdzieś, czy tutaj w tej wielkiej górze. Możecie pisać śmiało w komentarzach. Dobra, przejdźmy się jeszcze tylko tam i zobaczymy, czy moje szczęście, bo dzisiaj raczej nie dopisywało, czy chociaż mi to szczęście będzie dopisywało w koniczynach. Świetne są te buty, po prostu mogę tak zapierdzielać! Okej, tu mamy drzewka, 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 bo potrzebuję trochę drewna, tam sobie gromadziłem, ale wszystko wykorzystałem na te wszystkie jakieś tam rzeczy.
I tutaj mamy właśnie nasze pineapple.
Sobie rosną. Tutaj dyniusie. No i drzewka. I to tylko w sumie tyle. Tu wszędzie, gdzie mogłem, porozsadzałem pochodnie, po prostu wszędzie. Patrzcie, ile tych pochodni. W ogóle węgla to mi poszło chyba ze 3 staki albo 4 na to wszystko. <laughs> Może i więcej. Ale przynajmniej wszystko jest w miarę, w miarę, w miarę oświetlone. Tam na górze też, żeby mi się coś nie spierdzieliło. Ale będę musiał zmienić, nie zmienić, tylko dodać jeszcze tam, gdzie farmy mają być, tak. Tam na górze, tam jeszcze to wszystko sprawdzę. Dobra. Jak macie tą modyfikację na koniczynki, to robicie tak. Przytrzymujecie Shift i prawy. Stone brick. No dobra, no. Dobra, pyk. Żelazne budki. Nie gunpowder, tylko ten. O, a to jest w ogóle z tego. Czyli mogą nam wypaść też rzeczy z modyfikacji. To jest bardzo fajne.
O, kuleczka do zapalania, złote gaciusie, złota łopata.
O, kolejny ten. I drewno. Same gówniane rzeczy, ale zawsze coś. <laughs> Dobra, więc sobie to wszystko schowam tu, bo mi się nie chce tego w ogóle w jakikolwiek sposób
O.
porządkować. I tak, mówiliście też, widziałem, żebym sprawdził tutaj w tej książeczce, co się z kłów robi. Więc kły mamy tutaj. Aha, czyli można zrobić tu w ogóle jakiś blade, ostrze jakieś. Mamy pickaxa 4, to nie, to 6. Chyba tak jak żelazny, więc nie wiem, czy jest sens w ogóle robić. No ale możemy. Jak coś, to możemy. Dobra, tak więc dzięki wam wszystkim za oglądanie. Był bardzo dziwny odcinek i w sumie wyszedł długi, bo mam tutaj chyba 26, prawie 30, 4 minuty jeszcze, dobra, ale mniejsza. <laughs> Zaokrąglimy do pół godziny. Tak więc będę musiał troszkę cięć porobić, szczególnie w tamtym świecie, bo długo, naprawdę długo mi zajęło, zanim przecież doszedłem do tego miejsca, <laughs> gdzie zginąłem dwa razy, tak przy okazji. Spoko. Spoko. Dobra, więc dzięki wam wszystkim za oglądanie. Pożegnam się z wami ładnie, o tak, o tak, o. Dzięki wam wszystkim za oglądanie z mojej dziwnej kopuły pod moją dziuplą LJ'a. Żegnam się z wami ja i zapraszam was na kolejne odcinki Minecrafta na modach. Tak więc jeszcze raz dzięki, trzymajcie się i cześć.